Właśnie jadę na małe zakupy. Muszę kupić dziewczynom bułeczki, brokułki, pomidorki i różne takie. Zamówienie na brokołu. Jabłuszka, papryka czerwona, bułeczki. Mleczko? Okej. Nice and soft. Kakałko? A może być. Smoothie bananowo-truskawkowe. Zorza.
Tego cypelka tutaj się pozbyć.
Tam na dole trwają zajęcia. Zaraz się kończą i będziemy robić wieloryba.
Tutaj kawałek nieba się wkradł. Takie oczko.
Ciekawe, jak smakuje.
Ładne, czyste zdjęcie. Jakościowo też bardzo dobre. No. Tu tylko też wyprostować i polować na lepsze światło.
Uh, this one, this one and this one. Taki widoczek. Będzie piękny z góry. I to musimy znaleźć miejsce, gdzie się zaczyna niebieski szlak, prawda? Niebieski.
Tak. Bo tutaj też widzisz taki jaśniejszy ten, czyli tunel. I tu z tej strony tunela trzeba troszeczkę pójść. Ta droga, co jest taka niby dla rowerów czy coś, tak? No i tu wtedy nad tunelem się wchodzi.
Tara!
Ja pierdziule, jakie to wszystko proste.
No i widzisz.
Będziemy wciąż tacy sami.
Musimy się zatrzymać tutaj.
Takie sny nie dziwi nic.
To jest e, bardzo ważne miejsce.
Szczególne miejsce.
Bardzo szczególne dla nas miejsce. E, tutaj oto właśnie, w tym miejscu, przy tym słupie, o, Z tym widokiem pięknym o godzinie dwudziestej trzeciej, dwudziesta druga trzydzieści trzy, dwudziesta trzecia, może bardziej dwudziesta trzecia, pierwszy raz w życiu ja i Pawełek zobaczyliśmy na żywo ukochaną, oczekiwaną,
dwudziesta trzecia coś no. I ja zobaczyliśmy na żywo jedyną w swoim rodzaju.
tak, robioną z ręki jeszcze, piękną, zieloną, potężną, gigantyczną, na całe niebo zorzę.
Tak, jeszcze z ręki. Zorze.
Kompletnie nic tu nie ma, ale przez to, że my tu stanęliśmy, że postanowiliśmy tutaj oznaczyć to miejsce, wszyscy się tu zatrzymują. Zobaczcie, ile samochodów już.
Tak.
I, i każdy się dziwi. Myśli sobie, nie no, coś w tym musi być. Te kolory. Nie, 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 nie zgrywajmy się, jest pięknie. To jest piękne miejsce. A i tam ciężko pracują, fotografują te kamyczki, a my sobie z Lilusią tutaj spacerujemy. Jest cieplutko. Woda nawet nie jest taka zimna, jakieś pięć stopni. <laughs>
Słuchaj, ale wiesz, to jest odpowiednie, żeby wejść do tej toalety.
Właśnie do tej toalety też trzeba chyba w...
Tak.
w...
Kaloszach. Tak, Agnieszka założyła specjalnie kalosze.
Idę z tobą.
<laughs> Dawaj.
Jest jedno i tam
Ale ja tylko siku chcę zrobić.
Nie wstydź się. To weź w kamerę chociaż.
<laughs> Dawaj.
Zmienimy im, że fotowolki są teraz. To nie my. To nie my.